Hejka kochani! Ostatnio moja wypowiedź ponownie zderzyła się z falą hejtu i po raz kolejny dotyczy ona tematu tornado i padokowania. Pragnę Wam przypomnieć, że jest to mój ukochany zwierzak i nigdy, przenigdy nie zrobiłabym mu krzywdy. Oświadczam, że Tornado odwiedza padoki zawsze, gdy jest to możliwe. Wychodzi na kwaterki e, razem ze swoimi kolegami, których bardzo dobrze zna, aby uniknąć różnych konfliktów z końmi, których po prostu nie zna. Jeśli oglądacie mnie od dłuższego czasu, bądź chociaż od zeszłego roku, w okolicach nawet marca, to sami byliście świadkami tego, że moje konie pasą się na kwaterkach. Od marca nawet do października, tak jak wcześniej wspomniałam, zawsze, gdy jest to możliwe.
Żeby nie było, że tylko Tornado i Incala wyszły na dwór. O, proszę bardzo. Tam jest Szanelka, a tutaj wariuje Prymek. <laughs> Tak? Nie interesuje cię trawa.
Odnośnie łykania, bo to też zostało zawarte w wypowiedziach różnych osób na temat niepadokowania przeze mnie konia w stadzie, to chcę Wam oznajmić, że konia Tornado, czyli mojego konia, kupiłam z pełną świadomością tego, że jest koniem łykającym. Pomimo moich największych starań, w tym codzienne padokowanie konia, nie udało nam się wyeliminować tego nałogu i sądzę, że dalsze drążenie tego tematu po prostu nie ma większego sensu.
Poraź. Uh. Ja już, jak widzicie, jestem w stajni. Wróciłam od Febro. Z Tornasiem jesteśmy na trawce. Boże, jaki zadowolony koń. Jaki zadowolony koń. Pik. Pik. Co ty robisz? Zwariowałeś? Czyś ty zwariował?
Co do kontuzji Tornado, to jeżeli chcecie wiedzieć więcej, to po prostu zapraszam do osobnego filmu, który nagrałam na ten temat. Ale i w tym miejscu Nie mogę <laughs> zostawić Was tylko z informacją, że odsyłam Was do innego filmu, więc tutaj też chcę coś na ten temat powiedzieć. Chcę zaznaczyć, że kontuzja Tornado nie została spowodowana przez niewychodzenie na padok. Zostałam zapewniona przez weterynarza, i to nie jednego, czyli osobę wykwalifikowaną i doświadczoną, że kontuzja, która jemu się przytrafiła, nie jest spowodowana przez stanie w boksie i zachowanie Tornado w nim po prostu. Wydaje mi się, że zrozumiecie, że nie chcę zdradzać całego opisu i przebiegu kontuzji Tornado czy <laughs> operacji karty wypisu z kliniki. To, co Wam powiedziałam, powinno Wam w zupełności wystarczyć. Ehm, tak, jeżeli chcecie wiedzieć więcej, to po prostu odsyłam do wcześniej wspomnianego filmu. No i na koniec chciałabym poruszyć temat, który, i w sumie rzecz, która najbardziej mnie dotknęła w tej całej sytuacji, czyli ocenianie osoby przez jedną wypowiedź, nawet nie znając całej prawdy, ba, co gorsze, nie znając samej osoby, którą się oskarża.
No. Są na dużym padoczku, ale stoją przy wyjściu, ale są grzeczne, jedzą sobie trawkę, nic nie odwalały. No. A ja idę wsiadać tornadeuszka.
Usłyszałam wiele dotkliwych i nieprzyjemnych słów, których nie powiedziałabym żadnemu właścicielowi konia. Każdy zrobiłby wszystko, aby jego ukochany zwierzak był szczęśliwy i stara się zapewnić mu wszystko, co możliwe. Zarzucanie mi, że traktuję mojego konia jak maszynę do zarabiania pieniędzy czy zdobywania medali, jest totalną bzdurą i naprawdę mnie to dotknęło, bo nigdy nie traktowałam tak swojego konia. Ba, nawet w połowie, nawet w jednym procencie go nie traktuję jako maszynę do zarabiania pieniędzy. Postarajcie się, zanim oskarżycie jakąś osobę i zrobicie z niego sadystę i kata, poznać choć część prawdy, choć część tej osoby albo część jej działalności, tak jak w moim przypadku działalności internetowej. Wystarczyło po prostu prześledzić e, mój profil, aby zobaczyć, że nie jestem katem dla moich koni, ba, dla mojego konia i nie traktuję e, swojego konia jak maszynę.
Na koniec chciałabym podziękować swoim widzom za wsparcie, a Wam wszystkim życzę wszystkiego co dobre, po prostu. I tym filmikiem chciałabym zakończyć ten temat.